Zakończyły się pierwsze rozgrywki z cyklu 3x3 dla dzieci. Co mógłby Pan powiedzieć o idei tego turnieju?
Idea 3x3 jakby została tutaj w Komornikach zapoczątkowana. Wydaje mi się, że z tego co wiem, to jest to pierwszy turniej w Polsce dla dzieci w tej formule. 3x3 na małym boisku, małe bramki, dużo techniki, gry piłki, kreatywności zawodników.
W turnieju były trzy kategorie wiekowe. Co mógłby Pan powiedzieć o poziomie zaawansowania zawodników, o poziomie technicznym?
Poziom techniczny bardzo zróżnicowany. Dzieci najmłodsze najbardziej mi się podobały, gdzie tam właśnie była próba właśnie rozwiązań właśnie kreatywnych, kreatywności zawodników, gra 1 na 1, przyjęcie, podanie, koordynacja ruchowa. Jeśli chodzi o starsze grupy, rocznik 96, 97, no tutaj jakby po prostu braki szkoleniowe właśnie wyszły w tych właśnie grach. Te dzieci wcześniej nie miały okazji grać w takich małych gier i także trudno było zaadaptować się do takiej gry. Wcześniej rywalizują na dużych boiskach i to właśnie było elementem obniżenia poziomu tych rozgrywek w tej grupie wiekowej. Lepiej radzili sobie 11-latkowie, rocznik 98 i 99. Tu można było wyróżnić kilka zespołów, które były po prostu indywidualnie i zespołowo pokazywały umiejętności takiej gry 3 na 3. Dzisiaj po prostu turniej przeszedł, sam się, wrażenia turnieju są do mnie jak najbardziej pozytywne i mam nadzieję, że wkrótce będziemy tworzyć takie turnieje również dla najmłodszych dzieci 8, 7 i 6-letnich. Witam wszystkich uczestników. Chciałbym wszystkim chłopcom chciałbym uprzejmie podziękować za zaangażowanie na boisku i jakby po prostu swoją postawą zasłużyliście na to, żeby tutaj jakby rywalizować, bawić się. Czy bawiliście się dobrze?